Cześć, słuchacie podcastu Up The Blues. Tym razem za mikrofonem znowu ja, czyli Diana, ale tym razem po drugiej stronie mikrofonu ktoś inny. Możesz się, Szymon, przedstawić?
Cześć, witam wszystkich. Jeszcze tak przed rozpoczęciem podcastu chciałbym Tobie, Diana, i wszystkim kobietom nas słuchającym życzyć wszystkiego najlepszego.
Super, dzięki bardzo. Na pewno wszystkie nasze dziewczyny w fanklubie docenią ten gest. Jest nas trochę, jest nas trochę też chodzących na mecze, więc, więc na pewno. A więc tak, yy, widzieliśmy się wczoraj tak naprawdę. Oglądaliśmy spotkanie razem w pubie w Warszawie. Yy, no i powiedz mi, jakie w ogóle były twoje oczekiwania odnośnie tego spotkania? Czy jakby całe spotkanie zrealizowało ten twój plan, który miałeś w głowie? Czy może nie spodziewałeś się takiego meczu i takich emocji?
Wiesz co, ja byłem dobrze nastawiony na ten mecz. Cicho liczyłem, że, że zwyciężymy i rzeczywiście tak się stało. Także jestem bardzo zadowolony.
No ale tak cicho, cicho liczyłeś na zwycięstwo, ale czy liczyłeś, że nie stracimy bramki albo że tak pociągniemy do przodu? Czy bardziej myślałeś, że to będzie takie, wiesz, ciężkie spotkanie, gdzie będziemy tak cisnąć albo będziemy tak strasznie wolno budować akcję, jak to nieraz potrafimy? Czy tak, czy byłeś taki, że nie, no to jest Liga Mistrzów, Chelsea w Lidze Mistrzów i jedziemy?
Znaczy wiadomo, w Lidze Mistrzów gramy trochę inaczej, natomiast bałem się tutaj o, o nasze czyste konto, ale na szczęście wszystko dobrze zagrało. Też Marc Cucurella, który zaliczył świetne spotkanie i według mnie z, był najlepszym zawodnikiem tego spotkania. A o niego się najbardziej obawiałem.
Mhm. Do zawodników właśnie za chwilę przejdziemy. W ogóle chciałam tak powiedzieć, że Chelsea wyrównuje jakby rekord innych zespołów pod względem przejścia do następnej fazy w Lidze Mistrzów po, po przegraniu pierwszego spotkania. Jest, było takich okazji już pięć i wyrównujemy właśnie teraz jakby statystykę Barcelony, Juventusu oraz Realu Madryt, które też mają takich pięć spotkań. Jak tak sobie przypomnę, wiesz, historię <laughs> Chelsea i te spotkanie, to nawet pewnie bym mogła wymienić, które to były, ale, ale wolałabym pewnie teraz, teraz tego nie robić, więc przechodząc tak właśnie bardzo płynnie do tego spotkania, tylko ci powiem, że no ja byłam mocno zestresowana przed spotkaniem, szczególnie, że jeszcze wcześniej przyszłam do pubu i, i trochę tam musiałam siedzieć, więc te emocje na pewno trochę tak buzowały i jeszcze te spotkanie zostało jeszcze rozegrane później, więc no było, <laughs> było ciężko, ale już w trakcie spotkania wydaje mi się, że bawiłam się super, w sensie w końcu Chelsea sprawiła mi też radość taką z oglądania spotkania. Byłam taka bardzo wciągnięta w rozgrywkę i bardzo wciągnięta w to, co się dzieje na boisku. Właśnie przechodząc w ogóle do, do składu, który wystawił y, Graham Potter, bo pewnie o Potterze troszkę tylko wspomnimy na koniec.
Jest to dość standardowy skład, czyli mamy trójkę z tyłu, Mateo Kovacicia z Enzo Fernandesem po raz kolejny w środku, no i trójkę z przodu, którą już widzieliśmy wcześniej, czyli João Felixa, Kai Havertza oraz Raheema Sterlinga, a na wahadłach Ben Chilwell i Reece James. Czy byłeś zaskoczony właśnie Markiem Cucurellą w trójce? Bo ja osobiście spodziewałam się, że zagra Chalobah.
Też, też się spodziewałem, że zagra Chalobah, ale Potter podjął dobrą decyzję i on sam wiedział, że, że warto na niego postawić w tym momencie. Także to się obroniło.
Kurczę, ale to wiesz, to był, był taki, kurczę, rzucenie trochę, wiesz, tak losowi, nie? Bo Cucurella w ostatnich spotkaniach nie grał, a jak grał, no to był bardzo krytykowany za swoją grę. Wiemy, że tam było dużo jakby rzeczy pozaboiskowych, no ale no ja byłam mocno zaskoczona. To jak zagrał, no to wiesz, ma, miejmy nadzieję, że to nie był jedyny taki występ w najbliższym czasie, no bo występ naprawdę bardzo można by było się przyczepiać już, jakbyś chciał coś, coś powiedzieć, ale no występ chyba kompletny, prawda?
Tak, nie, no był naprawdę kompletny i mówię, też tu byłem zaskoczony, natomiast, natomiast co, obroniło się.
No obroniło się, więc wybór, wybór Pottera się obronił. Tak samo chyba cała reszta składu. Nie wiem jak, kto według ciebie oprócz Marka Cucurelli najbardziej jakby się objawił na boisku, twoim zdaniem?
Dobrze grał Havertz według mnie. Naprawdę się dobrze pokazał i też to, że podszedł drugi raz do karnego, mimo że pierwszy spudłował, pokazało, że, że jest silny psychicznie.
No ja taka silna psychicznie nie byłam. Nie wiem, czy zauważyłeś, ale ja tego karnego nie oglądam. Ani jednego, ani drugiego. Um, byłam trochę jak Graham Potter. Pierwszego prawie oglądałam. To znaczy byłam w pubie, ale go nie oglądałam. Kai Havertz nie strzelił karnego, więc stwierdziłam, że wychodzę z pubu. I drugiego karnego już oglądałam stojąc na dworze. Więc trochę byłam jak Graham Potter, bo Graham Potter też mówił, że pierwszego karnego oglądał, nie strzelił Havertz, więc drugiego postanowił nie oglądać, więc mamy tu trochę jakby części wspólnych razem z Potterem. No ale właśnie Havertz. Co według ciebie jakby innego było w tym spotkaniu albo w grze Havertza versus to, czemu Havertz nie potrafi grać tak na co dzień? Myślisz, że to kwestia spotkania, wagi spotkania? Zawsze się mówi, że Havertz to jest właśnie ten big game player, że jak trzeba coś udowodnić i trzeba takie spotkanie wygrać, które jest na takim bardzo wysokim poziomie pod względem oczekiwań, to on wtedy potrafi.
No, według mnie dzisiaj był trochę inaczej ustawiony niż zawsze. Myślę, że grał bardziej na dziesiątce, ale nie wiem, czy ty też to zauważyłaś.
Mhm.
I, i co? No, w Lidze Mistrzów i właśnie w ważnych spotkaniach gra, gra inaczej i to, to u niego lubię.
Znaczy, wiesz, no, grał trochę inaczej, bo moim zdaniem w ogóle przyjęcie to była bardzo duża różnica w, w, wobec tego, co z reguły widzimy u Havertza, czyli każdą piłkę przyjmował prawidłowo i rozgrywał ją tam, gdzie powinien. To było coś naprawdę majstersztyk pod względem gry Havertza w wczorajszym spotkaniu. Taki wiedział, gdzie ma być, wiedział, gdzie rozegrać spotkanie i co z tą piłką zrobić. Bardzo też, no, był trochę oczywiście, jak to Havertz, jakby nie zmarnował sytuacji, to oczywiście nie byłby sobą. I trochę szkoda i tej sytuacji jeden na jeden. Tam moim zdaniem jednak no, ten wpływ obrońcy B V B, który go popchnął w te plecy, był jednak dość duży w tym, że piłka wylądowała tam, gdzie wylądowała. No ale już ten słupek, czy w ogóle strzał po, po spalonym Sterlinga, no to naprawdę pokazywały, że tutaj coś się kroi po prostu w tym meczu. Więc y, moim zdaniem, no nie wiem, ciężko mi znaleźć, <laughs> wiesz, jakąś y, taką i, y, ideę, czemu akurat Havertz gra, grał tutaj dobrze, a pewnie w weekend zagra słabo. Nie mam pojęcia.
Ja też tego nie wiem, ale cóż, pozostaje nam się tylko i wyłącznie cieszyć, bo naprawdę rozegrał świetne zawody.
No i tak. Pewnie, pewnie. A jak oceniasz w ogóle dwójkę, dwójkę środkowych pomocników? Czy, czy myślisz, że Mateo Kovacic i Enzo Fernandez to jest taki duet na przyszłość? Czy jednak w związku z tym, że Kovaciczowi kończy się ten kontrakt w przyszłym sezonie, myślisz, że mm, trzeba będzie Kovacicza sprzedać po prostu latem, jeżeli nie podpisujemy kontraktu, czy byś zatrzymał Kovacicza? Bo pod względem tego się pytam bardziej, czy podoba ci się w ogóle ta dwójka pomocników grających razem, czy szukałbyś czegoś innego w przyszłym sezonie? Czy to z Kante, któremu najprawdopodobniej zostanie przedłużony kontrakt, czy ściągałbyś nowego zawodnika do środka pola?
Nie no, mi ten duet się bardzo podoba i, i naprawdę jest super. Tylko wiadomo, został mu rok kontraktu i jeżeli nie będzie chciał przedłużyć teraz, to trzeba go sprzedać niestety.
No niestety, ale ogólnie moim zdaniem ta dwójka wygląda najbardziej optymalnie. Pewnie na, na pewno lepiej niż Ruben Loftus-Cheek w środku pola. Jeżeli nie jestem obiektywna, no to trudno.
Nie no, o nim to nie ma, nie ma co mówić.
Aha, ale nie będę, nie będę. Yy, no tak, ale wczoraj troszkę Jędrzej, bo też musimy pozdrowić oczywiście Jędrzeja, z którym też oglądaliśmy wczoraj mecz w pubie. Po pierwszej połowie mocno denerwował się na Kovacicza yy, za to, że no, czy on wie w ogóle, że można strzelać z dystansu? To były <laughs> słowa, słowa Jędrzeja. Yy, ja na to odpowiedziałam, że chyba żaden nasz zawodnik nie wie, jak oddawać strzały z dystansu. Yy, co w sumie się spełniło w tym meczu. No też nie oddawaliśmy strzałów z dystansu, więc jakby ta teoria cały czas jest prawdziwa.
Ja bym się z nią nie zgodził, mówiąc szczerze.
Um, no, no to dawaj.
Znaczy większość, większość z naszych zawodników rzeczywiście nie strzela. To już nie są czasy, gdy mamy Rudigera, który potrafi huknąć z dystansu, natomiast Enzo miał swoje próby. Co prawda nie w tym meczu, natomiast w poprzednich spotkaniach próbował strzelać z dystansu.
No to Enzo jedyny, bo tak to kurczę ciężko sobie przypomnieć jakąś sytuację, by, by ktoś w ogóle próbował. I tak y, uwielbiamy rzucać te piłki na, na skrzydła. Y, I tak często pykamy tą piłką właśnie przed polem karnym i no tego szału jak nie ma, to nie ma po prostu. Jedynie jeszcze João Felix mi się przypomina z poprzedniego spotkania, jak trafił w poprzeczkę. To był taki na skraju troszkę pola karnego szał. No ale oczywiście o wiele bardziej sytuacyjny niż taki typowy strzał z dystansu. I jak patrzysz w ogóle na Chelsea w jakby wczorajszym spotkaniu, czy masz takie flashbacki, że kurczę, no jednak ideą tego zespołu to jest jednak ten Reece James i Ben Chilwell grający na wahadłach, że wtedy dopiero Chelsea gra dobrze, a jak ich brakuje albo chociaż jednego, to nagle ta Chelsea zawsze ma problemy. Myślisz, że to jest jakaś taka idea, czemu nam idzie dobrze, a w innych momentach nie? Czy to jest jakby głębszy problem, myślisz, że to jest tylko jedna z jakby zalet tych, że oni są po prostu dobrymi piłkarzami?
Na pewno inaczej gramy z wahadłami jak, jak bez i myślę, że tutaj po prostu uwolnienie Reece'a Jamesa czy Bena Chilwella trochę wyżej właśnie pozwala nam kreować więcej akcji i dochodzić do sytuacji bramkowych.
Mhm. No ale tak Ben Chilwell, bo w, jakbyś miał ocenić, kto lepiej grał wczoraj, Ben Chilwell czy Reece James po drugiej stronie? Bo grali na pewno mieli troszkę, trochę inne role na tym boisku, moim zdaniem, jakby inaczej się też angażowali w akcje ofensywne, ale jakbyś miał ocenić, kto zagrał wczoraj lepiej, to?
Bardziej mi się podobał Ben Chilwell.
Mi też, <laughs> mi też. Na pewno ta asysta i jakby wywalczenie karnego yy, dokładają się oczywiście do tej oceny, no bo nie możemy oczywiście o tym zapomnieć. Yy, cała akcja na w ogóle, może przejdźmy tak jak szyliśmy Goleta, cała akcja na jeden zero, no to to był taki dzieło ge- geniuszu w pewnych momentach, jak te takie zagranie Havertza piętką, czy wyjście takie mocne przepychanie się Kovačicia do przodu. Po, wiesz, po czym tra- utraty piłki Chilwell zostawia zawodnika Borussii, podobnie jak Salah zostawił Martineza w meczu z United, i dośrodkowanie do Sterlinga. I kurczę, ten Sterling, ja wiedziałam, że on nie trafi w tą piłkę. Nie wiem, czy ty miałeś też takie wrażenie, ale no,
No to było, to było komiczne, naprawdę. No ale nie, na szczęście się poprawił.
Nie no, na szczęście się poprawił, ale y, mój kolega stojący obok y, zdenerwował, miał takie wahania nastrojów w ciągu pięciu sekund duże. Y, na początku jak Sterling właśnie nie trafił w tą piłkę, później bardzo dużo przypadku, no bo jednak ten dribbling nie był jakiś taki bardzo efektowny. Piłka się zaczęła odbijać, no ale w końcu ktoś walnął z całej siły po prostu w bramkę i mamy gola. No a y, karny, jak myślisz, czy wszyscy w ogóle mają rację, że no ten przepis o tym powtarzaniu karnego to jest taki trochę jakby nie fair względem drużyny, bo ja oczywiście przez to, że stałam na dworze, to yy, myślałam, że karny jest powtórzony przez to, że bramkarz wyszedł po prostu z linii. Nawet nie wpadłam na to, że jest powtórzony przez to, że piłkarz B V B wbiegł szybciej w pole karne i dobiegł pierwszy do piłki, przez co był powtórzony. Jak myślisz, takie... Czy to trochę taki martwy przepis, że po prostu, no dobra, jest tak, w, wiesz, w przepisach to musi tak być, czy myślisz, że yy, no kurde, trochę to nie jest duchem gry?
Znaczy, wiesz co, według mnie, no, no, oczywiście dobrze dla nas, tak, że, że jest, natomiast według mnie jest to trochę niepotrzebny przepis.
No ale wiesz, wtedy byśmy nie widzieli, jak Havertz strzela po raz drugi karnego w sumie. Ale yy, właśnie też, kurczę, byłam pod wrażeniem tego, jak, yy, że Havertz podszedł po raz drugi do karnego i tego, że wykonał tego karnego identycznie. To naprawdę, w sensie poziom dosłownie, nie?
Tak samo było, dosłownie tak samo. <laughs>
Dosłownie tak samo. Ja byłam po prostu pod wrażeniem tego, że yy, no kurczę, po nim bym się takiej psychy nie spodziewała, nie? Bo no kurczę, no ja myślałam, że zaraz zacznie kombinować, bo wiesz jak to jest, jak wykonuje z reguły zawodnik drugi raz karnego, to go, wykonuje go często inaczej i przez to go nie strzela. Bo wiesz, zaczyna się jakby mętlik w głowie. No ale tutaj kurczę, no super, nie? Jestem pod wrażeniem.
Ja też jestem bardzo, bardzo dumny z niego. Też miał słabe występy ostatnio i, i udowodnił, że, że jednak może warto na niego stawiać.
Mhm. Pewnie. No zmiany ym, w ogóle w tym spotkaniu chyba znowu spotkały się trochę z takim czemu ten, a czemu nie inny. Szczególnie ta zmiana Christiana Pulisica. Jak ją oceniłeś, że Christian Pulisic dostaje minuty, a nie dostaje ich właśnie Mudryk?
No, dla mnie to było kompletnie niezrozumiałe. Gość jest bez minut i wchodzi na tak ważne spotkanie, no ale na szczęście nic złego się nie stało.
No nic złego się nie stało, ale wydaje mi się, że wiele osób w ogóle było zaskoczonych, że Pulisic żyje. Bo, <laughs> bo wiesz, bo gościa nie było, nie? Gościa nie było, gość nagle wraca i wchodzi przed y, Mudrykiem na boisko. Czy Pulisic był Pulisiciem na boisku? Jakbyś to ocenił?
Tak, był.
Był, był, był. Już nie, nie pastwimy się na, nad Pulisiciem. Mam nadzieję, że to był gest w stronę tego, że grał kiedyś w Borussii Dortmund, więc mógł się przywitać może z jakimiś jeszcze kolegami, chociaż patrząc na skład Borussii, to nie wiem, czy jeszcze jakiś jego kolega tam został, bo kurczę, dla mnie te nazwiska, nie, ja nie oglądam Bundesligi, dla mnie te nazwiska są po prostu, ja nikogo tam nie znam prawie, naprawdę. Nawet jak byłam na meczu z Borussią, to też się zastanawiałam, kto to jest. Pewnie to trochę świadczy o tym, że mojej ignorancji piłkarskiej, ale po prostu nie mam czasu na oglądanie wszystkich lig. No ale patrząc na te zmiany, wszedł jeszcze Conor Gallagher, Ruben Loftus-Cheek i Denis Zakaria, czyli nie wykorzystaliśmy jakby wszystkich zmian, ale wydaje mi się, że byliśmy też w takim momencie spotkania, że nie trzeba było tych zmian wykorzystywać, w sensie nie szło źle. Borussia też, kurczę, wydaje mi się, nie cisnęła tak pod koniec, jakby mogła. To nie było tak, że grali o życie, moim zdaniem. Więc te zmiany akurat się sprawdziły, moim zdaniem. W porównaniu do tych zmian takich chaotycznych z Leeds, no to tutaj moim zdaniem było to o wiele bardziej płynne i przemyślane. Też masz takie wrażenie?
No tak, to, tak było dosłownie, tylko wiesz, niektórzy <laughs> oczywiście mają do, do Pottera pretensje, że nie wpuszcza zawodników ofensywnych, żeby podbić wynik, natomiast ja uważam, że, że jednak dobrze, że nie, że się trochę bardziej zamurowaliśmy.
No wiesz, no to dużo ludzi mają oczekiwań, tak? Jak y, czytałam też takie komentarze po meczu z Leeds, że w momencie jak y, pod koniec spotkania Meslier strzelał na naszą bramkę i Kepa obronił ten strzał, to czytałam takie komentarze, że Kepa powinien wtedy szybko wykopywać piłkę, żebyśmy szli na dwa zero. A ja tak, no ale dobra, my nie wygraliśmy tego meczu już od takiego długiego czasu, została tam minuta do końca, to niech on leży z tą piłką przez nawet dwie minuty dla mnie. W sensie to nie ma, nikt nie będzie pamiętał, czy my wygramy dwa zero czy jeden zero, wszyscy będą pamiętać po prostu, że wygraliśmy. Nie wiem, ludzie nieraz mają takie oczekiwania, szczególnie w naszej formie, w tym całym zamieszaniu, w którym jesteśmy, że no naprawdę nieraz się dziwię.
No niestety, niektórzy mają za dużo oczekiwania. <laughs>
A jak w ogóle, no przeszliśmy do następnej fazy Ligi Mistrzów, jak w ogóle zapatrujesz się na następną fazę Ligi Mistrzów? Zanim cię spytam oczywiście o oczekiwania, jak to w ogóle przełoży się na wyniki w Premier League, to patrząc na te zespoły, które możemy trafić i te, które już przeszły, to kto byłby twoim wymarzonym rywalem w następnej fazie Ligi Mistrzów?
Wiesz co, ja bym chciał, znaczy wiadomo, Real jeszcze nie przeszedł, ale jednak rewanż za tamten rok chciałbym bardzo zobaczyć.
To tak y, ambitnie, a tak jak myślisz, co by było <laughs> najlepsze? Jakby, jakie byłoby najlepsze losowanie dla nas? Bo Real to rozumiem, że ty byś chciał tak najbardziej, nie? Że taka trochę zemsta za zeszły sezon. Też pewnie takie bardzo mm, no takie no fajne spotkanie, nie? Nie, nie jakby nie brońmy się przed tym słowem. A tak myślisz, że jeżeli byśmy chcieli dojść już do półfinałów, to kogo byśmy musieli trafić z tych potencjalnych rywali?
Może powrót na stare śmieci Romelu Lukaku, czyli Inter.
Och, czyli Inter. No ja osobiście bardzo nie chcę y, trafić y, ani Milanu, potencjalnie, ani Interu. I tutaj może zranię trochę fanów y, San Siro, ale ja po prostu nie chcę wracać do San Siro. Y, ja bym bardzo chciała pojechać na wyjazd jeszcze jeden w tym sezonie, ale jak to będzie Mediolan, to ja bardzo przepraszam. Powrót z San Siro zapamiętam do końca życia i raczej tam nie wrócę. Na pewno ma jakby magię ten stadion, ale no stadion Borussii o wiele fajniej. Naprawdę o wiele lepiej zapamiętuję w ogóle całą otoczkę stadionu, cały stadion, całą atmosferę, o wiele bardziej mi się podobało. Dla mnie osobiście, no ja wczoraj mówiłam, że kurczę ten Real Madryt, że pojechać do Madrytu, kurczę, ale nie wiem, nie? W sensie tu to już bym się stresowała już na poziomie naprawdę strasznie wysokim. Myślę, że kurczę, jeżeli by się udało, żeby R B Lipsk awansowało, bo nie wiem, czy Benfica to... Dużo osób pewnie wymieni Benfica, ale Benfica po tych spotkaniach, które rozgrywają w tym sezonie, no to nie wiem, czy to jest idealny rywal, żebyśmy go trafili.
No według mnie może to być czarny koń tej, tej edycji Ligi Mistrzów.
No i... Mhm. Myślę, że to taki Ajax będzie Ligi Mistrzów.
Tak, myślę, że tutaj mogą zaskoczyć w tym sezonie.
No kurczę, właśnie ja też się obawiam, że dużo osób wtedy by nas stawiało w roli faworyta, a my jednak lubimy być tym underdogiem trochę, nie? Więc no nie wiem, kogo by było fajnie. Ja bym nie chciała na pewno już Paris Saint-Germain. Złe wspomnienia. Złe. No i chyba, kurczę, żadnej angielskiej drużyny. Chciałbyś angielską drużynę?
Nie, no jednak Liga Mistrzów to chciałoby się pooglądać trochę piłki nie ze swojego podwórka.
No. Trochę tak, trochę tak. A wracając właśnie na, na nasze podwórko, myślisz, że w ogóle ten wynik przełoży się na wyniki w lidze? No bo widzimy, że no ta atmosfera jednak w klubie nie jest zła. Patrzymy na to, jak zawodnicy zachowywali się po meczu i jak Graham Potter w ogóle odżył. To w ogóle było coś ciekawego. Jak widać było, że po prostu strasznie mu ciążyło to spotkanie na sumieniu i że jak wygrał, to widać było ten taki błysk w oczach i w ogóle wywiad, słyszałeś wywiad Kaja Havertza po meczu?
Tak, słyszałem, bardzo, bardzo wstawił się za Potterem.
Bardzo wstawił się za Potterem i to, to jest dość takie, powiedziałabym, rzadkie w naszym klubie pod względem tego, jak y, często nasi piłkarze jednak wywalali, w cudzysłowie trenerów, że widać, że tutaj raczej nie ma obozu Potter out w klubie. Bo, może w, w, wokół piłkarzy nie ma tego obozu, a jak jest, to pewnie w jakiś u piłkarzy, którzy nie grają po prostu, ale też oni są już bardziej na wylocie z klubu, więc ciężko, żeby ich opinia świadczyła o tym, że coś jest, dzieje się złego w klubie. Więc bardzo miłe słowa, bardzo byłam też taka, no nie wiem, jakoś tak zadowolona z tego, że ta atmosfera jednak jest, jest spoko i że piłkarze się wystawiają za trenerem i widać, że każdemu naprawdę zależało na tym zwycięstwie wczoraj. No ale wracając do tego pytania, bo tutaj już monolog zaraz wrzucę. Myślisz, że to nam pomoże? Myślisz, że jest jeszcze szansa, by Chelsea coś powalczyła w lidze?
Myślę, że to te dwa spotkania ostatnie mogą być motorem napędowym do, do lepszej formy, jak najbardziej. Natomiast czy o coś powalczymy jeszcze, no czas pokaże.
No właśnie, ale jakbyś tak, tak realistycznie patrzył na, na te spotkania, bo widziałam, że mm, jakiś mój znajomy mi wysyłał, że superkomputer przewidział jakby wyniki do końca sezonu i, i tam byliśmy dalej na dziesiątym miejscu, ale on zakładał, że jeszcze będziemy mieli do końca sezonu aż pięć porażek. Więc pewnie zakładał po prostu formę do tej pory i wtedy bym stwierdziła, w sumie ma rację, ale patrząc na to, jak my wczoraj graliśmy i może, że te morale pójdą mocno w górę, to myślisz, że jest szansa na europejskie puchary, czy myślisz, że zespoły, które są przed nami, nie będą aż tak tracić punktów?
Jeżeli będziemy nadal grać to, co gramy i dobra atmosfera się po, po, podtrzyma, to jak najbardziej myślę, że top sześć jest, jest w naszym zasięgu.
To by była historia, nie? Jakbyśmy, <laughs> jakbyśmy dobili do top sześć na koniec sezonu. Naprawdę, to nie wiem, bym po prostu, nie wiem, kupiła sobie nie wiem, z trzy koszulki po prostu w sklepie z tego, z tego powodu. Ale nie, no wiesz co, ja kurczę, realistycznie patrząc, ja oczywiście od wczoraj mam dobry humor, więc patrzę pewnie na świat bardziej przez niebieskie okulary niż nie. Moim zdaniem będzie ciężko. Moim zdaniem, kurczę, ten terminarz może nie jest zły, ale też nie jest idealny do końca sezonu. No ale boję się, że, że, że kurczę, nie będziemy wygrywać tych spotkań cały czas. Że wrócimy na angielskie boiska i nie będzie tej motywacji, która nieraz potrafi być jednak w tych europejskich pucharach. Mam nadzieję, że się mylę. Jakbym miała obstawić, to wydaje mi się, że top osiem, że dobicie do tych pierwszej ósemki jest na pewno w ramach naszych osiągnięć. Czy top sześć, tak jak ty mówisz, no jakbyśmy wygrywali wszystkie spotkania, albo chociaż nie przegrywali tych spotkań i remisowali te spotkania, które, które będziemy grali z zespołami, które są przed nami, to też jest szansa. Ale jakbyśmy byli w top osiem i byśmy dotarli do półfinału Ligi Mistrzów, no to ja bym powiedziała, że ten sezon nie był taki zły. A ty?
No ja bym, ja bym brał w ciemno. Znaczy, no wiadomo, w, li- w lidze nie, natomiast Liga Mistrzów jak najbardziej.
Nie no, półfinał Ligi Mistrzów, tylko wtedy wiesz, jak mówimy półfinał, to wtedy zakładamy, że ten półfinał przegramy, co by było na pewno smutne bardzo. Ale kurczę, historia mówi, że zespoły, które odpadają z Borussią, trafiają do finału, chociaż ten finał zawsze przegrywają wtedy. Więc nie wiem, co by było bardziej rozpaczliwe, to <laughs> żebyśmy grali w finale, czy go przegrali. Ja nie chcę już przegranego finału. Nie wiem, czy ty pamiętasz przegrany finał w dwa tysiące ósmym roku, tak już na koniec.
<laughs> Nie, nie, tego nie pamiętam.
To może dobrze, może dobrze, Szymon, że nie pamiętasz. Ja niestety pamiętam. Pamiętam, miałam wtedy czternaście lat, pamiętam jak płakałam w salonie siedząc na fotelu i nie polecam ci, Szymon, tego. Dobrze, że nie musiałeś tego oglądać i że następne dwa finały Chelsea wygrała, licząc jeszcze finał w Baku, to powiedzmy sobie trzy, bo to są takie duże, duże europejskie finały. Więc yy, trzymam kciuki, że będzie to motywujące dla Chelsea, by osiągnąć coś jeszcze w lidze i w Lidze Mistrzów. Tak więc meldujemy się w ćwierćfinale Ligi Mistrzów. Jesteśmy w najlepszej ósemce w Europie. Ze mną był Szymon.
Cześć, dzięki wszystkim.
Cześć, dzięki. I zapraszam oczywiście na najbliższe odcinki podcastu, żebyście nas obserwowali w social media. Najlepiej Jędrzeja. Jędrzej najwięcej zawsze wrzuca i najczęściej jest na meczach, więc zawsze możecie go obserwować i patrzeć, co tam ciekawego u nas. No i oczywiście do subskrypcji na, na YouTubie oraz Żebyście weszli na naszą grupę True Blues Poland. Cześć!